Cześć, siemano, ja oczywiście jestem Gremlin. No i co, jesteśmy na boisku piłkarskim, oczywiście na serwerze sportcraft kropka online. I słuchajcie, jesteśmy tutaj, ponieważ jak wiecie, już za kilka dni ruszają kolejne Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. W sumie swoją drogą w komentarzu napiszcie, jak pójdzie naszym zawodnikom, ale nie o tym jest ten odcinek. Ten odcinek jest właśnie spowodowany tym, że już piątego czerwca o godzinie szesnastej na tym serwerze, na Sportcrafcie odbędą się zawody piłkarskie, turniej powiedzmy troszeczkę wzorowany na Mistrzostwach Europy w piłce nożnej. No i co? Żeby wziąć udział w tej imprezie, w tej konkretnej imprezie, trzeba spełnić kilka warunków. Po pierwsze, trzeba zgłosić swój zespół, swój czteroosobowy zespół. Co prawda na Sportcrafcie są różnego rodzaju teamy czy drużyny, jednakże wspólnie z administracją doszliśmy tutaj do konsensusu, że na czas tych konkretnych jednych zawodów obecne teamy jakby nie są wpisane z automatu, tak? Mogą być to oczywiście te same składy, ale możecie się też wymieszać, jak tam wam wygodniej, kto jak się czuje w tej konkretnej dyscyplinie. Mecze będą rozgrywane w systemie pierw w systemie grupowym, gdzie każdy zagra z każdym, tak? Czyli wiadomo, trzy punkty za zwycięstwo, jeden punkt za remis, zero punktów za porażkę. No i wiadomo, punkty będą zliczane, najlepsi przejdą do ćwierćfinałów, półfinały później i wielki finał. W wielkim finale drużyna zwycięska otrzyma ode mnie na każde, dla każdego zawodnika po dwadzieścia złotych w PaySafe Cardem. Także e, zawsze można sobie e, później to wydać, nie wiem, na jakieś pakiety V I P-owskie, czy nawet na popcorn, jeżeli będziemy oglądać e, mecze naszej reprezentacji, mm, e, tak, i, i się chichrać, jak będą e, gałganić. E, no ale okej. E, to nie są oczywiście wszystkie zasady. Zgłoszenia będą przyjmowane tylko i wyłącznie do piątku, do godziny dwudziestej. Wszystkie zgłoszenia wysłane po tym terminie nie będą respektowane i te drużyny nie zostaną zgłoszone. Czy tak jak mówiłem, czterech zawodników, w komentarzu niki wszystkich graczy z drużyny oraz nick, a w zasadzie nazwa tej drużyny. Nazwy drużyny prosiłbym, żeby były jednak kulturalne. Zastrzegam sobie prawo tych niekulturalnych czy jakichś takich dziwnych, obraźliwych po prostu nie zapisywać do turnieju. Oczywiście Mile widziane jest, żeby każdy z uczestników zostawił suba na kanale, łapkę w górę. No i polecam wam też, żeby była fajniejsza zabawa, udostępnić ten film dalej, żeby tych drużyn było jak najwięcej. Tym bardziej, że nagroda jest atrakcyjna, więc myślę, że czemu by nie powalczyć i pokazać się z jak najlepszej strony przed jak największą publiką. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał wejść po prostu na trybuny jako widz, nie będzie tutaj problemu. Też proszę po prostu w komentarzu zostawić swój nick oraz dopisek widz. Też myślimy o tym, żeby każda drużyna w miarę możliwości przygotowała swój własny skin z jakąś tam powiedzmy koszulką czy jakimś strojem. Oczywiście nie jest to wymóg konieczny, natomiast myślę, że będzie ciekawiej, też będzie łatwiej to się innym oglądało i komentowało. Co prawda tutaj mamy stroje, jak widzicie, jestem w niebieskim uniformie, drużyna za mną byłaby w uniformie czerwonym. No i tak, mecze będą pięciominutowe. W ciągu tych pięciu minut, wiadomo, trzeba nastrzelać przeciwnikowi jak najwięcej bramek, samemu tracąc tych goli jak najmniej. Także to jest chyba wszystko, jeżeli chodzi o takie podstawowe zasady. Żeby też nie było smutno, tutaj Kacper z administracji, z właścicielstwa Sportcraftu zapowiedział również, że drużyna, która zajmie drugie miejsce, również otrzyma jakieś nagrody rzeczowe od serwera. Co to będzie dokładnie? To jest, myślę, że troszeczkę niespodzianka. Także tutaj przegranych nie będzie, bo liczę też, że wszyscy będziemy się świetnie bawić. Także ja już dłużej tutaj nie gadam, bo chyba powiedziałem o wszystkim, czyli co? Widzimy się w sobotę o szesnastej na sportcraft kropka online, wersja jeden szesnaście kropka pięć, drużyny czteroosobowe, zapisy do piątku, do piątku, do godziny dwudziestej w komentarzu pod tym filmem. No i co? Ja dziękuję Wam, no i mam nadzieję, że zobaczymy się na, na evencie. Zapomniałem oczywiście powiedzieć, że cała impreza będzie transmitowana na kanale na YouTube, na moim live'ie, ale również na kanałach Sportcraftu czy pozostałych gamowiczów, którzy będą brali udział w drużynie Gamma, w mojej drużynie. Linki macie oczywiście do wszystkich w opisie, także zachęcam do subskrypcji każdego z kanałów osobna. Dzięki, trzymajcie się, siema!